W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Ty cały jesteś dobrocią i miłosierdziem. Tak bardzo Cię kocham i potrzebuję. Znasz mnie najlepiej i wiesz, co teraz dzieje się w moim życiu. Jest mi trudno, ciągle się zamartwiam. W mojej głowie panuje nieustanny mętlik. Proszę, ulituj się nade mną i pomóż mi to wszystko ułożyć. Chryste, błagam, ześlij na mnie mądrość, bym wiedziała, co czynić, gdzie poszukać odpowiedzi. Pozwól, by rozjaśnił się mój umysł, by stres nie przygniatał mnie tak bardzo. Pozwól, proszę, by Duch Święty prowadził mnie podczas tych trudnych dni, by mi podpowiadał i kierował moimi krokami. Głęboko wierzę, że z Jego pomocą uda mi się rozwiązać to, co trudne. Panie, tak wiele jeszcze muszę zrobić, nad tyloma sprawami pomyśleć. Błagam, bądź przy mnie, bym nie popełniła błędu, nie zgrzeszyła, nie zagubiła się duchowo. Oddaję Ci mój umysł, moją duszę i moje ciało. Proszę, działaj we mnie każdego dnia, bo tylko z Tobą będę bezpieczna. Zbawicielu, ufam w każdy Twój plan dla mnie. Wierzę, że cokolwiek dla mnie postanowisz, będzie dobrze, bo Twoja miłość jest silniejsza niż moje problemy. Niech każdy mój dzień rozświetlony będzie Twoją obecnością. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!